Witaj w potężnej medytacji Twojej podświadomości. Znajdź dla siebie bezpieczne, ciche miejsce, w którym nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Zajmij pozycję siedzącą lub leżącą. Zrelaksuj całe Twoje ciało, od stóp aż po czubek głowy. Skup się na tym, aby zrelaksować swoje stopy, następnie nogi, uda i miednicę. Rozluźnij swoje lędźwie, kręgosłup, cały swój tułów razem z klatką piersiową, a także ręce i dłonie. Rozluźnij także swoją szyję, głowę, a następnie weź 3 głębokie wdechy. Znajdujesz się teraz u szczytu schodów. To od Ciebie zależy, jak te schody wyglądają. Ale bez względu na to, czy są drewniane, metalowe, kamienne, czy może z papieru, bez względu na to, jak wyglądają te schody, pójdźmy teraz w dół.
Licz razem ze mną, oddychając głęboko od 10 aż do zera. 10, 9, 8. Schodzisz teraz w dół do swojej wewnętrznej, potężnej podświadomości. 7, 6, 5. Pamiętaj, że tutaj jesteś w pełni bezpieczna. 5, 4, 3, 2, 1. Robisz właśnie krok na bardzo długi korytarz. Na końcu tego korytarza znajdują się drewniane drzwi. Podejdź do nich. Podejdź i zobacz każdy ich szczegół, jak wygląda klamka, a następnie otwórz je. Zza drzwi możesz dostrzec delikatne światło. Przejdź przez nie, a zobaczysz, że znajdujesz się teraz w bardzo miłym i komfortowym pokoju. Na środku tego pokoju stoi stolik i jest dookoła kilka krzeseł. Usiądź zatem na jednym z krzeseł.
Teraz jest czas, aby rozejrzeć się dokoła. Znajdujesz się w pomieszczeniu, w którym jesteś jak gdyby u siebie. Tutaj dostęp masz tylko ty. Ten pokój jest okrągły, a dookoła znajduje się mnóstwo drzwi. Ale nie obawiaj się, nie zabłądzisz, nie zgubisz drogi do własnego życia. A zatem teraz zobacz na stole cudowne dwie filiżanki. Obojętnie, czy jest tam kawa, herbata, matcha, czy cokolwiek innego. Jest to podane w bardzo piękny i wykwintny sposób. Zarówno dla ciebie, jak i dla osoby, która za chwilę do ciebie przyjdzie. Znajdujesz się w centrum. Ten pokój jest jak gdyby centrum i to właśnie tu masz możliwość spotykania się z tą wersją siebie, jaką chcesz się stać. To właśnie tutaj za każdym razem możesz przywołać do siebie tę wersję siebie, która osiągnęła to, co ty chcesz osiągnąć. Zrobiła to, o czym ty dzisiaj tylko marzysz. To właśnie tutaj, z jednych z tych drzwi, które znajdują się dookoła, przyjdzie do ciebie twoja wersja ciebie. Twoje potężne ja, które dokonało tego, czego ty dzisiaj chcesz dokonać. Ty wiesz, o czym marzysz. Ty wiesz, czego pragniesz dokonać. A zatem Właśnie teraz z jednych z drzwi przychodzi do ciebie twoje ja. Przyjrzyj się sobie. Jak wyglądasz, kiedy osiągasz to, czego chcesz? Przyjrzyj się, jak wygląda twój ubiór, jaką masz minę. Być może zmieniłeś uczesanie. Cokolwiek jest innego w tobie, wyczuj tę energię. Twoja nowa wersja ciebie siada na krześle naprzeciwko. Uśmiecha się bardzo serdecznie i wita cię. Patrzysz na nią ze swojej perspektywy. Teraz jest czas, aby przywitać się i odwzajemnić uśmiech. Ty jesteś tutaj, a chcesz być na jej miejscu. Ty jesteś aktorem swojego indywidualnego filmu, ale chcesz grać rolę, którą odgrywa tamta postać. A zatem teraz weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz głęboki wdech i wydech. I zmień postrzeganie siebie. To troszkę tak, jakbyś odwróciła kamerę. Spójrz na siebie z dziś oczami tamtej wersji siebie.
Troszkę jak odwrócenie kamery, odwrócenie perspektywy. Popatrz teraz z tej nowej perspektywy na swoją starą ja. Co czujesz? Co czujesz na temat starej wersji siebie? Poczuj teraz dokładnie, czego brakuje tej starej wersji ciebie, gdy patrzysz na nią z perspektywy osoby, która już osiągnęła to, co było twoim marzeniem. Popatrz na starą wersję ciebie i dostrzeż, co cię blokuje, co nie pozwala ci ruszyć w przód. Pamiętaj, że patrzysz na siebie teraz oczami osoby sukcesu. Czy naprawdę było aż tak trudno dotrzeć do miejsca, w którym dziś tylko marzysz, by się znaleźć? Czy te wszystkie lęki i blokady naprawdę były podstawne i sensowne? A teraz poczuj w sobie, jaki dziś w tu i teraz, w tej starej wersji ciebie, jaki dziś powinien być twój pierwszy krok w drodze do twojego sukcesu.
Czego musisz się pozbyć lub co wykonać, aby znaleźć się na tej drodze? Daj sobie czas. Pamiętaj, że w którejś linii czasu i rzeczywistości dokonałaś tego oszałamiającego sukcesu. Przyszedł z łatwością i lekkością. A więc to jest możliwe. Będąc jeszcze po stronie nowej rzeczywistości, spójrz ostatni raz na wersję siebie z dziś i poczuj, czy chcesz dać sobie jakąś radę. Czy chcesz powiedzieć sobie coś, co pomoże ci ruszyć z impetem w przód. A zatem teraz weź ponownie głęboki wdech i wydech i wróć z jaźnią, z kamerą, z postrzeganiem, z percepcją do swojej wersji siebie z dziś.
Teraz patrzysz na siebie zupełnie z innej perspektywy. Poczułaś i wiesz, że twoje marzenia, pragnienia, twoje cele są na wyciągnięcie twojej ręki. Jesteś w stanie to osiągnąć z łatwością, lekkością i ogromną przyjemnością tworzenia. Z potężną energią kreacji oraz rodzenia nowych pomysłów. Drzemie w tobie ogromna moc sprawcza. Pora jednak teraz wrócić do swojej rzeczywistości, aby móc zacząć działać, także na planie 3D. A zatem pożegnaj się ze swoją wersją ciebie z przyszłości lub z linii, na której chcesz się znaleźć. Teraz, kiedy ona wstała od stolika i udaje się do swoich drzwi, ty również udaj się do drzwi, z których tutaj się dostałaś. Zatem przejdź przez drzwi, a następnie przez korytarz i będziemy wchodzić po schodach do Twojego czasu rzeczywistego, do Twojego realnego życia, do rzeczywistości. A zatem po kolei, odliczając ze mną, wchodź po schodach do góry. 1, 2, 3, 4. Twoja świadomość wraca do ciebie. 5, 6, 7. Odzyskujesz pełną świadomość Twojego ciała. 8, 9, 10. Teraz Twoje życie nabiera innych barw, bo wiesz, co zrobić, aby stało się takie, o jakim marzysz. Otwórz oczy i ciesz się swoim życiem.